A więc witam bardzo serdecznie tego pięknego niedzielnego poranka. Będziemy sobie kontynuować naszą kampanię w grze Warlords Battlecry 3. Ostatnio zakończyliśmy sobie na mapie Lunarion i zastanawiałem się, czy iść od razu do Krain Śmierci, ale stwierdziłem, że najpierw sobie zwiedzimy Solhaven, może co? Bo sobie zrobimy wtedy taką pętlę, że sobie tu odblokujemy te lokacje i dojdziemy sobie do Labiryntu Smoków na chwileczkę. Także przejdźmy sobie do mapy Solhaven. Półwysep Solhaven jest ojczyzną leśnych elfów. Tu znajdują się dwa święte artefakty elfów, drzewo dusz oraz kula dusz. Mamy pierwszą mapę pod tytułem Strój Tyatis. Leśne elfy z Solhaven posiadają magiczny przedmiot zwany płaszczem Tyatis, który jest częścią zestawu. Możesz ich zaatakować i próbować go wykraść. Spróbujemy to zrobić. Problem jest taki, że miejsce w schowku mi się kończy. I kurde, Ragnara nie weźmiemy, parę punktów nam braknie, ale dużo tych koron mamy, więc pozwolę sobie na wybór kilku jednostek ze świty oraz jakiejś mocniejszej jednostki.
Dusze dają mi siłę.
I mapa nie jest zbyt duża.
Jak mogę ci pomóc?
To jest dość ciekawe.
Zrobię, co w mojej mocy.
Dobra. Ustawimy was jako magicznych napastników.
Pomnik mojej krew mnie
No i zobaczymy, co tam na nas czeka.
Your buildings are under attack.
Już mnie ktoś atakuje. Łucznicy tu są. I piechota. O kurczę. Sporo was tu jest. Już muszę naprawiać moje budyneczki, co trochę bardzo mnie to martwi. Dobra, zraszujemy drugi poziom. Asta sobie chwilę poczeka. O kurde, tu jest naprawdę dużo tych elfów leśnych. Spróbujemy ich troszeczkę Armagedonem tam poluzować.
Your troops are under attack. An enemy hero has been
Jest i poziom, jest i poziom. Weźmiemy sobie na pewno ten punkt do charyzmy, co ostatnio sobie poszedłem. Dlaczego by tego nie zrobić? Mamy magię trucizn na 10 poziom, więc pójdziemy sobie w magię tajemną w końcu. I teraz mogę sobie w końcu zobaczyć, jakie rodzaje zaklęć będziemy mogli sobie
Your troops are under attack. Buildings are available.
Zrobię, co w mojej mocy.
kupić w tym rodzaju magii. Pozwolę sobie dać pauzę w takim razie i sobie przeczytać na spokojnie. Mamy tak, koncentracja. To mnie nie interesuje na razie, dowodzenie. No takie ciekawe dość. Podczas działania tego czaru twoja mana regeneruje się szybciej. O, to jest dobre. Tylko czemu to się nazywa wyczerpanie? Wszystkie pozostałe czary działają dwa razy. O kurde. Pytanie, czy dwa razy dłużej, czy dwa razy? Ale wydaje mi się, że dwa razy dłużej. Przepływ many, korupcja.
Pijawka many. Wzmocnienie. Wszystkim pobliskim jednostkom i budowlom zadaje obrażenia równe ilości punktów życia twego bohatera. -1. O kurczę. Czyli 206? Trochę za dużo. Ciekawe. A użyjmy Zewo Kargota. O kurde, ale pająków. Superancko. Fajnie, mogę dużą ilość jednostek sobie naraz przywołać.
New armies are available. Your buildings are under attack.
Kolejny bohater tutaj. Lisz. Klasy Lisz. Powiem tak, nie wiem, czy chcę iść w tą magię tajemną.
Research complete.
Bo zanim ja bym cokolwiek tam zdobył ciekawego, to dużo leveli bym musiał w to wydać. A jedyne zaklęcie,
An enemy hero has been destroyed.
jakie wydaje mi się, że mogłoby być sensowne, to
Your buildings are under attack.
zaklęcie zniszczenia. Tylko problem jest taki, że ja mam już Armagedon, więc nie wydaje mi się, żebym potrzebował podobnego.
An enemy hero has been destroyed. Your troops are under attack.
Więc chyba sobie po prostu pozwolę sobie chyba lecieć w piromancję w takim razie. Bez jakichś tam ceregieli. Tak też zrobimy, powiem wam szczerze, tak też zrobimy. Dobra, przydałoby się do tych leśnych elfów dotrzeć jakoś.
New armies are available.
Wzmocnione wieże już ma chłopek, rozropek. Ale to mnie nie martwi za bardzo, bo tutaj zaraz więcej jednostek sobie przywołam może. Albo nie, Armagedonem spróbujemy zaatakować. Spróbujmy. Bardzo nie lubię ognia, więc to akurat dla mnie jest świetna rzecz, świetna sprawa. Ostatnia wieża? Czy jeszcze gdzieś masz? Nie zniszczcie mi kopalni, kochani. Kilka w tych przystani wybudował. A jeszcze ma dwie wieże. Patrzcie. Jak się buduje łobuziaczek. Regenerator. Kurde, mapa jak w dwójce, nie? Też taki rożek. Tylko że tutaj jest w mniejszym formacie zdecydowanie.
Dobra, to zniszczymy sobie jeszcze to i to chyba będzie tyle. Coś mi się wydaje. Gdzie jest Tyrannosaurus Rexus? Tyranozaur mi zdechł.
Your troops are under attack.
Dobrze.
An enemy has been vanquished.
The enemy has been vanquished. Chyba odpuszczę sobie w takim razie magię tajemną. Musiałbym mieć naprawdę bardzo dużo punktów many, żeby to używać jakoś sensownie. Ale Zew Cargo, tak, najbardziej w porządku, jak najbardziej w porządku. Mam neutralne stosunki z leśnymi elfami. Plus 15 zbroi, plus 15 odporności na item. Boże, na item, na ten. Co ja gadam. Puśćmy to, weźmy sobie przedmiot, bo to jest jakiś zestaw. Więc ja bym sobie w gierce sprawdził, chociaż mogę w tym, chyba w schowku sprawdzić. Nie, musiałbym jeszcze zobaczyć, jaki to jest zestaw. Obroń Solhaven. Leśne elfy Solhaven potrzebują pomocy, żeby pokonać rycerzy i mroczne elfy, które najeżdżają ich ziemię. A rycerzy? Co ty opowiadasz? Akurat rycerzami to bym chciał mieć dobre stosunki. Ciekawe, czy udałoby mi się to osiągnąć. O kurde, dużo tych wrogów. O kurde, dużo tych wrogów.
Tą samą drogą jestem potrzebny.
Leśne elfy, moje kumple, co? Jak tam driada? 20 obrażeń tylko. I podatność na wszystkie obrażenia fizyczne. O Jezu, jaka słaba driada. Matko bosko.
Dusze dają mi siłę. Oto
Oszukaństwo. No nic, dobra, spróbujmy przejąć jak najwięcej tych zasobów. Zanim cokolwiek tutaj będziemy robić dalej.
New buildings are available.
I tak, na pewno dwie kasty robotników, bo tu jest dużo kopalń do ogarnięcia.
Jestem potrzebny.
Więc tutaj zdecydowanie. No i wojowników już też by się przydało produkować.
Ponownie jestem.
Żelaza mam te dwie kopalenki, chociaż czy nie? Żelazo akurat... Nie, mam dwie. Dwie trójki, no to już niech się produkują. Zasilimy zaraz te kopalnie i będziemy lecieć sobie.
New armies are available.
Wydaje mi się, że przydałoby się dość szybko chociaż jednego wroga wyeliminować. O! Już tutaj ktoś się czai.
New armies are available.
Mhm. Oj kurczę, przepraszam. Jest tu ktoś, jakiś mroczny elfik.
Your buildings are under attack.
No nie, no już mi przejąłeś.
An enemy hero has been Your troops are under attack.
Zamrozimy was w takim razie i tyle. Rycerze koło mnie! O kurde, jakby mnie teraz zaatakowali, to by mi bazę rozwalili. Chodźcie, zobaczymy, co tam jest. A, mieliśmy sprawdzić sobie ten zestaw Tiatis. Plus 100 odporności na magię. Płaszcz Tiatisa, korona Tiatisa, kula Tiatisa i różdżka Tiatisa. Część rzadkiego zestawu artefaktów, który należał do maga wysokich elfów Tiatisa.
Your buildings are under attack.
To dlaczego leśne elfy je ten posiadały? Ty, gdzie one są? Wyparowali. Cholera. A, teraz tam są, od boku.
Pomnik mojej władzy.
A, zniszczyli mi tą kopalnię. O kurde, no jedno. Rycerz senior daje plus 2 do morale tutaj.
New buildings are available.
Ło kurde. Hełm paladynów. O kurde. Rzuca ochrona życia. O, ale zajebista tarcza. Znaczy hełm. Ja ci się szpierniczysz. Ochrona życia to jest to, że jak spadną ci punkty zdrowia do zera, to cię uleczy do maksymalnych punktów HP.
Jak mogę ci pomóc?
O karwa, kawka.
Zrobię, co w mojej mocy.
Na razie nie będziemy budować drugiej tej kapłańskiej, znaczy wojowniczej budowli, bo wtedy na jednej mogę produkować cały czas jaszczuro ludzi, ale nie na tyle, żeby się nie mogło ładować te zasoby, nie?
Your buildings are under attack. Quest complete.
Gotów do ważenia.
Gotów do ważenia. To chodź mi pomożesz.
Zaraz to wymieszam.
A przyjmiemy to wszystko.
Your buildings are under attack.
Rycerze też się nawalają między sobą. O kurde.
An enemy hero has been destroyed.
Jestem waszym władcą. Mnie uzdrawia.
Tutaj widzę, że ostro się ktoś nawala, co?
Ponownie jestem potrzebny. Co w mojej mocy. Ponownie jestem potrzebny.
Your buildings are under attack.
Zrobię, co w mojej mocy. Przysięgam, mogę ci pomóc. Ponownie przysięgam ci lojalność.
Jak to tam wygląda u mnie? Szermierze się nawalają. A smoczur też. Hehehe.
Your troops are under attack. New armies are available.
Kurde, ile tu rudy jest w ogóle na tym.
Research complete.
Masakra!
To mogę sobie w takim razie kolejnych wojowników zrobić. O, jeźdźców sobie mogę zrobić przecież.
Your troops are under attack.
Dlaczego by tego nie zrobić?
Mogę ci pomóc. Przysięgam ci lojalność.
Sadzawka.
Przysięgam ci lojalność.
I jeszcze kasta wojowników.
Your buildings are under attack.
I więcej jaszczuroludzi.
Za zwycięstwo!
Które moje budynki są niby pod atakiem? Tu. A to niech se niszczą, co mnie to obchodzi.
An enemy hero has been destroyed.
Platynowy hełmik to mnie nie interesuje.
Your buildings are under attack.
Zielony się bardzo rozbudował, to na to będzie trzeba uważać.
An enemy has been vanquished.
Tu będzie trzeba iść zdecydowanie z jakimś Armagedonem. Ale w sumie możemy już trochę jednostek, możemy sobie ich wysłać do boju.
An enemy has been vanquished.
The enemy has been vanquished! Mamy możliwość użycia sobie kilku Armagedonów, nie?
Your buildings are under attack.
Więc, dlaczego by tego nie zrobić, prawda? He, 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 he. Ile ty masz expa? 300 prawie. Będziemy expić naszego Ragnara. To chodźcie. Zobaczymy, jak daleko dacie radę dojść.
Your buildings are under attack. Buildings are available. An enemy has been vanquished. Your troops are under attack.
Po ile wy macie expa? Po 11. Mógłbym troszeczkę was podexpić, ale wolę zostawić manę na Armagedony chyba.
Research complete. You have too many minerals.
Kolejny żywiołek ognia, okej. Chodźmy. Spróbujemy całą bazę wysadzić Armagedonami dwoma, może nawet trzema.
Research complete.
Chodźmy.
Your troops are under attack.
Ogień mocy!
Your buildings are under attack.
Płomień! I wybuch! No, cała mana z potkami, ale trochę budynków poszło.
Your troops are under attack.
Więcej już nie stać mi. Chociaż ostatni taki Armagedon na zwieńczenie by się przydał. Wybuchowy płomień! Elegancko. Ragnar żyje, żyje. Ładnie się expi. Za niedługo będzie czempionem. Elfy może by mi pomogły, co?
Your troops are under attack.
337 expa. 39. 40. Kargockie wrota. Szybko się chłop buduje w takim razie.
Neferium Lentras. Jest i champion.
Your buildings are under attack. Your troops are under attack.
Bardzo silny jest, to trzeba przyznać. O kurde, ognistych łuczników już masz. Ale musiał wydać pieniędzy na zasoby. Ale musiał wydać pieniędzy na ulepszenia. Ja pierniczę. O kurde, bazę mnie atakują.
Ruszymy. Przysięgam ci,
Tu się ktoś coś buduje.
Your troops are under attack.
Pozwolę wam sobie ustawić was na wściekłych. A Ragnara sobie tylko dam na Elkę, jakby coś mu się działo. A ja idę.
Your buildings are under attack.
Spróbujemy questa zrobić. Dużo tych elfów chłop wyprodukował. Bardzo się rozbudował. Oj, bardzo.
Your troops are under attack. Quest received. Your buildings are under attack. An enemy hero has been destroyed.
Nic ciekawego. Może ta opaska magii natury, ale magii natury nie używam za bardzo, więc na luzie.
Your troops are under attack.
Tu się ktoś coś buduje.
Your buildings are under attack.
New armies and buildings are available.
Poddał się. Poddał się, no i elegancko. To kolejna mapa zakończona sukcesem. Będziemy mogli sobie lecieć dalej.
You are victorious.
Jestem zwycięzcą. Przyjazne stosunki z leśnymi elfami. No i bardzo mnie to cieszy. I nawet poziom wpadł. Weźmiemy sobie troszkę więcej tej inteligencji, bo chciałbym mieć tych punktów mana jak najwięcej. A lecimy w piromancję na trzeci poziom. Nie będziemy się tutaj zastanawiać. Dobra, no to Solhaven już mamy. W takim razie robię sobie cięcie i lecimy w Irm.